Siemaneczko widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft. <clears throat> Nagrywam ten odcinek drugi raz, bo za tamtym razem mi się nie udało nagrać, nie nagrało mi się, no i nagrywamy to już drugi raz. No to nagrywamy drugi raz. Już mówię, co robiliśmy wtedy. Mamy 23 żelaza i ogólnie znaleźliśmy sobie i mamy zbrojkę, mamy kilof, siekierę żelazną. I dzisiaj no, będę chciał zbudować mój pierwszy domek. Więc zabieramy się do roboty. Więc się do roboty już zabieramy. <clears throat> Bierzemy siekierkę, kilofiki nasze. No i idziemy już na podwórko. Jest ciemno, okej, jest ciemno, to się jeszcze wyśpimy. I odcinki będą 15-minutowe, po prostu mi po 15 minutach wywala odcinek, więc odcinki będą 15-minutowe tylko. No i tak, jak dziś w dzisiejszym odcinku nie dokończymy domku, to w czwartym odcinku będziemy no, robić kolejne, nie? Na razie to tak utrzymuję to wszystko tylko tak, wiecie, w poziomie. Tak utrzymuję tego mojego całego Minecrafta, żeby ta seria, no utrzymuję tą serię. O! Zlutujemy, zlutujemy. Jeszcze. Mój domek będzie z drewna akacjowego. Lubię drewno akacjowe. Uwielbiam. Moje ulubione drzewo to jest akacjowe. No i potrzebujemy kilku staków tego, nie? Bo chciałbym zrobić taki jeden z większych domków. I tutaj na pewno musimy ten teren oczyścić. Bo domek chciałbym tutaj zrobić i później wszystkie itemki przeniosę z tamtego domku do naszego domku nowego, który powstanie tutaj jeszcze. Jeszcze powstanie. Więc już tu wycinam to drzewo całe, nie? <clears throat> Więc na pewno będziemy chcieli zrobić to. Ile ja tego drewna mam? O Jezus, jak mało. Lol. Ty, kurczek, dawaj mi tu piórko. A, w sumie ta krówka nic nie daje, mała. Mała krowa nic nie daje, więc zasadzimy drzewko. Farmę też w przyszłości zrobimy. Ale nie wiem, czy ona nam się opłaca. Bo mi się w ogóle, jakbyście zauważyli, w ogóle nie tracę jedzenia i mi się właśnie coś zbagowało, no i muszę to naprawić. Bo gramy na serwerze jakby nie.
Wpadajcie na Fabian Minecraft Brawl Stars. Minecraft Fabian Brawl... To znaczy, wpadajcie do mojego kolegi, on się nazywa Fabian Minecraft Brawl Stars. No i wpadajcie, lajkujcie mu filmy, dawajcie mu subów, naprawdę. No, on chciał być sławny, ale no. No wiecie, no. No wpadajcie do niego i tyle, no, żeby nie było też. On chciał być zawsze sławnym. Jako sześciolatek marzył, żeby być sławnym. Nie no, sześciolatek to może nie taki. Jakoś jak miał nawet 4 latka, marzył być sławny, no naprawdę sławny. W przedszkolu nawet chciał być sławny, mówił mi. Bo z nim chodziłem do przedszkola, więc... Zielone, zielone. Dobra. Lecimy po więcej drewna, bo chcę dzisiaj w tym moim odcineczku cały domek wybudować. Jakby to będzie dom dwupiętrowy, żeby nie było... No trzypiętrowy nawet. Odcinek będzie, no 20-minutowy. No dzisiaj odcinek będzie 20-minutowy. A jak pod tym odcinkiem wbijecie 15 lajków i 5 subów, to lecimy z odcinkiem 30-minutowym. Przygotuję na to miejsce, nie? Ile mamy drewna? No dobra, możemy zacząć w sumie budowę, nie? Gdzie jest wioska? Wioska, wioska. O kurde, chyba wioskę. Wiochę chyba zgubiłem. Chyba zgubiłem wiochę. O shit. O shit. Zgubiłem wiochę. A dobra, tam jest. Jezu, jak ja się daleko zagalopowałem. Jezus Maria. Jezus Maria. Więc tutaj będziemy budować tu w ogóle. Idę po łopatę jeszcze żelazną. Zrobimy żelazną łopaty. Łopatewkę zrobimy. Łopatewka. Może nawet kiedyś nazwiemy ją łopatewka. Łopatewka, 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 łopatewka. Ej, chyba ja mam łopatewkę, lol. Nie, nie mam łopatewki. Nie mam łopatewki. Oj! No to lecimy.
I teraz sobie tak przemyślałem i nie, tutaj na tym terenie wybudujemy. Łopatewka nam chyba nie jest nawet, nie, łopatewka potrzebna jest. Bo ja robię wkopy domu takie. Będę robił taki, o, wkopywany dom. Raz, dwa, czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Czekaj, 9 ma ten środek. 9, 9, a ma środek, bo 5, 4, czyli ma środek 5. Czekaj, czekajcie, czekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. 3, 3, 3, 3. Ma środek ten. Ma środek, czyli... No dobra, to ma, jak ma środek, to lecimy dalej, nie? Ma środek, więc tak o, teraz lecimy tak o. <clears throat> Pyk, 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 pyk. Dobra, i lecimy tak o. I pyk, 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 pyk. Najsuwa. Łopatewka. O kurde. O kurde, byle. No i tutaj teraz tylko rozkopać środeczek cały, no pięknie. Będzie cacy, cacy będzie. Będzie cacy. Tutaj domek będzie cacy, cacy i bum po glacy. <laughs> Odcinek będzie trwał dzisiaj 20 minut, taki special, można powiedzieć, taki, no, taki wiecie. Kopiemy wszystko. Piasek się przyda w sumie na okna, to zaraz pójdziemy go przepalić tam troszkę. Jakby mamy taki zysk, bo jakby kopiemy tu, nie? I wykopaliśmy wszystko i nam są potrzebne okna, a wungiel chyba mamy. Nie mamy wungiel, czy nie mamy? Kurde, teraz się tak zastanawiam, mamy wungiel, czy nie mamy wungla. Chyba mamy wungiel. Ty, brząc, co ty tu robisz? Nieważne, tu nic nie ma. Nic tam nie ma, wcale nic tam nie było. No spierdzielaj, mały brzdącu.
Trochę potrzebujemy tych okien, tak. I tyle? 30? Nie no, 40 będzie potrzebne. Dobra, 40 idziemy budować, nie? Uuu, skaczemy z młodym skaczemy. Ło! Było jedne. Gdzie ty gnoju jesteś? Chodź, pierdzielę zaraz. Ci zaraz. Masz. Tutaj, do dziury, do dziury. Do dziury. Oh shit. Nie chciałem, nie, ja wcale go nie zabiłem. O właśnie, słuchajcie, tak. G. Bo będziemy chcieli zrobić golema, będę chciał zrobić. Ale nie, bo ja potrzebuję dyni, lol. A skąd ja wezmę sadzonki dyni? Nie. Czekajcie, aha, my mieliśmy dom budować. No to idziemy tutaj na nasze miejscówę do domu. Patrzcie. I tu zbudujemy nasz domek piękny. No i tutaj tak jak już wybudujemy ten dom, nie? To będzie nasz domek, proste. Super dużo on nie będzie, bo nie chcę też przesadzać z tym takim domem, nie? Nie chcę też przesadzać. Shit, no nie chcę też przesadzać z tym domem, nie? Lecimy. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk. No i patrzcie, idealnie nam wyszło. Idealo. Opa. Taki nasz domek to będzie. Taki. I, ej, czekajcie, coś zrąbałem. Aha, tu zrąbałem, lol. Ja cię kręcę. A czekaj, nie. A dobrze budowałem. Co ja tam zepsułem? Nic ja zepsułem. Dobrze budowałem. O. Pyk. Czekajcie, tu. I tak. Tak, tak. Dobrze buduję, lola. Lol. <clears throat> No i tutaj mamy tylko dom, nie? No chyba pasuje tak. Może być. Okien troszkę zrobimy tu. Więc tak, o, robimy tutaj pyk. Kurczę, no na budowę nam na pewno drewna zabraknie. Ale zresztą zajmiemy się w następnym odcinku. Jakby tutaj już nie będziemy dzisiaj ogarniać tego całego house'a naszego. Myślę, że uda nam się cały house dzisiaj nasz zbudować. House nasi. Nasz house. Opa, house'ik nasz. No, house jest fajny dosyć, ale no. Napiszcie, czy fajny house mam, nie? Dom. Taki nasza seria podstawowa. I tutaj zrobimy tak, o już tutaj wykończymy wszystkim tu. Dzisiaj to chyba głównie tylko ściany robimy, lol. O nie, czekajcie, muszę wyjść i wejść. O nie, czekajcie widzowie, bo... Widzowie, oj, przepraszam was bardzo. Przepraszam was bardzo za to. No i właśnie tutaj musimy ścianę wykończyć. Pyk, pyk, mało. Nara i tutaj tak. Tutaj robimy pyk, pyk, ładnie. Tutaj nasza ściana. No i tak, tutaj mamy wykończone prawie. Pyk, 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 pyk. Napiszcie w komentarzach, czy wam się ten dom podoba. Jak nie, to mogę go w każdej chwili usunąć, ale no ja nie chciałbym usuwać, bo mi się w tamtej wiosce na pewno nie będę już tam długo w tamtej wiosce mieszkać, bo na pewno nie chcę tam mieszkać. No i jak taki, zobaczmy, czy nam ładnie wyszedł. No i piękny domek mamy. Idziemy tutaj już do nas. Tutaj już chyba się skończyło nam przepalać. Nam się skończyło przepalać. 8 glasów zabrakło, ale to ok. Troszkę zabrakło nam tutaj rzeczy. No, zabrakło, zabrakło. Tam zabrakło troszkę nam tutaj rzeczy, wiecie, troszkę tam.
Włożę rzeczy. Kurde, tutaj jak nam się już nie mieści. To tutaj ściągamy wszystko, odkładamy, nie? Ściągamy wszystko, pyk, pyk, pyk. I ja już, słuchajcie, tutaj będę się... Ja już się z wami będę serdecznie żegnać. I widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, ziomeczki.